Cześć! Dzisiaj przepis na pyszne i mięciutkie ciasto Szyszkowy Król. Na kakaowym biszkopcie przełożone masą śmietankową, ciemnymi biszkoptami i udekorowane masą krówkową z ryżem preparowanym. Ciasto jest rewelacyjne w smaku, rozpływa się w ustach. Polecam. Moi drodzy, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bo ten przepis tego wart i nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, to będziecie na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Krok pierwszy, biszkopt. 4 białka ubijamy. Jak powstanie piana, dodajemy szczyptę soli. Gdy białka prawie się ubiją, wsypujemy stopniowo pół szklanki cukru. Po około 10 minutach ubijania sprawdzamy, czy cukier się rozpuścił. Następnie dodajemy 4 żółtka. Żółtka również dodajemy stopniowo, po jednym. Zgarniamy szpatułką z boków misy osadzające się tam składniki i miksujemy krótko do połączenia się składników. Wyłączamy mikser. Wsypujemy, przesiewając 3 łyżki mąki pszennej, pół łyżeczki proszku do pieczenia oraz 2 łyżki gorzkiego kakao. Mieszamy składniki ręcznie, zwracając szczególną uwagę, aby dosięgnąć dna, bo tam lubi osadzać się mąka. Przelewamy do foremki o wymiarach 25 na 35 cm wyłożoną papierem do pieczenia. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy w funkcji góra-dół na środkowej półce w 180 stopniach Celsjusza przez około 30 minut do suchego patyczka. Upieczony biszkopt wyciągamy z piekarnika i gdy lekko ostygnie, wykładamy go na kratce i pozostawiamy do wystudzenia. Krok drugi, poncz. 1/3 szklanki gorącej wody i 1 łyżeczkę kawy rozpuszczalnej mieszamy i odstawiamy do wystudzenia. Gdy poncz wystygnie, nasączamy nim biszkopt. Ja zużyłam połowę ponczu. Na nasączony ponczem biszkopt wykładamy 280 g dżemu truskawkowego lub jakiegoś innego kwaskowatego. Robimy to delikatnie, aby nie uszkodzić nasączonego biszkoptu. Krok trzeci. Krem. 60 ml gorącej wody i 3 kopiaste łyżeczki żelatyny mieszamy.
Odstawiamy do wystudzenia. Do misy miksera wlewamy 660 ml dobrze schłodzonej śmietanki kremówki 30%, 250 g serka mascarpone, 4 kopiaste łyżki cukru pudru i jedno opakowanie cukru waniliowego, czyli 8 g. Miksujemy do powstania gęstego kremu. Nie miksujcie zbyt długo, bo krem się zważy. Na koniec wlewamy ostudzoną żelatynę, ale zanim ją wlejemy, trzeba ją najpierw zahartować. Żelatynę hartujemy, dodając do niej 2-3 łyżki kremu. Tak zahartowaną żelatynę wlewamy do kremu i miksujemy jeszcze krótko do połączenia się składników. Gotowy krem przekładamy na rozsmarowany dżem truskawkowy. Wyrównujemy i wygładzamy. Układamy 22 ciemne herbatniki. Wstawiamy do lodówki. Krok czwarty. Masa kajmakowa. 550 g masy kajmakowej podgrzewamy albo w kąpieli wodnej, albo w mikrofalówce, żeby była bardziej płynna. Gdy masa zrobi się rzadsza, trzeba ją wymieszać, najlepiej widelcem lub trzepaczką, aby nie było grudek. Do dużej misy wsypujemy 2 szklanki ryżu preparowanego. Dodajemy masę kajmakową i mieszamy. Wykładamy na herbatnikach i wyrównujemy. Trochę trudno będzie to rozsmarować i dlatego trzeba robić to delikatnie. Ciasto wstawiamy do lodówki najlepiej na całą noc. I tak się prezentuje ciasto w przekroju. W smaku jak dla mnie pychotka. Polecam. Na koniec zachęcam Was do odwiedzenia mojego drugiego kanału. Kanał się nazywa Grecki Świat Rity. Publikuję tam filmy vlogowe, czyli możecie poznać mnie lepiej i zobaczyć Grecję z troszkę innej strony. Ja już się z Wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!